Zmienia. Chociaż jak jest losowo, to no wszystko od losowości zależy, ale jednego miesiąca ktoś będzie miał więcej skuteczności bojowej, drugiego mniej i to się tak będzie zmieniać i może nic się nie zmienić koniec końców. No nawet widać, że te fronty przechodzą trochę inaczej, tak bardziej w robotyczny sposób. Ale Algierii to widzę, że mocno pomogło, cały zachód sobie zdominowali. No bardzo robotycznie to przechodzi, może ja bym włączył stopniową. Tu Izrael naprawdę mocno podjeżdża, teraz oni są pierwszą potęgą i mocno biją tą Algierię. A tak szczerze to już nawet nie wiem, co tutaj mógłbym pozmieniać, żeby, nie wiem, się tu trochę więcej rzeczy działo. Więc jeśli jeszcze przez jakiś czas tu się nic nie zmieni, to po prostu na czymś takim zakończę to. Osobiście uważam, iż i tak z tego filmu wyciągnąłem 100%. Mogłem to już zakończyć naprawdę wcześniej, ale nie chciałem tego kończyć, kiedy było 14 państw jeszcze. Ty, pa tutaj. A, odbili, a tutaj było blisko ich stolicy, Tel Awiw. No nie, no co jest? Algieria się nie bije z Izraelem, halo? Oho, przejęli. Gdzie teraz trzeba dotrzeć? Tutaj. No nieźle. Dobra, siedzę tu już naprawdę długo, a chcę to jeszcze dzisiaj zmontować. Niech będzie, że nie wiem, na czymś takim to już zakończę po prostu. A, no i to miałem jeszcze wam pokazać. Chwila, jak z tego wyjść? Ale dobra, to mniejsza w to. Ogólnie tutaj w tle pada śnieg. Dodali jakieś zimowe, świąteczne coś po prostu. Nieprawdopodobne.